Analizując sukces Remigiusza Mroza, błędem byłoby pominąć wielki trygon ognisty Księżyca, Marsa i Wenus, który jakoby bez zbytniego wysiłku zjednuje mu ogromną sympatię ludzką, podkreśla twórczą osobowość, eksponuje talent artystyczny, wzmacnia skuteczność działań, a że robi to z zaangażowaniem i z sercem, bo Księżyc, to sukces jest jaki jest. Natomiast Słońce z Merkurym, dobroczynnie aspektowane przez altruistycznego Jowisza, bo w rybach, bez pretensjonalnej ambicji, jaka często zdarza się u artystów, jest w opozycji do Księżyca, bo pisarz urodził się na pełni. I tu jest klucz do relokacji horoskopu Remigiusza Mroza.